Hejo, z tej strony Kamil i dzisiaj będziemy nagrywać grę z mojego <laughs> dzieciństwa, Tasty Planet. Zauważyłem, że jest taka aplikacja na Steamie zwana Tasty Planet i miałem takie, że pamiętam, jak ja to grałem na przeglądarce. Nie chcę płacić 20 zł, więc postanowiłem, że po prostu zagram na jakiejś przeglądarce. Więc tak, jeżeli ktoś to pamięta, a nie umiał tego znaleźć, to tak się nazywa ta gra, Tasty Planet. Ja pamiętam, że ja kiedyś w to chciałem zagrać ponownie, ale ja nie pamiętałem nazwy tej gry. Ja nie umiałem znów tego znaleźć, więc ja miałem problemy w ogóle z znalezieniem tego. A teraz, że to mam, teraz, że to znalazłem, <laughs> to mogę sobie to pograć. I nie tylko pograć, ale nagrać. Więc ta, kontroluj strzałkami, spoko, proste. I cała gra polega na tym, że wżerasz takie brązowe kuleczki. Dosyć proste, fajne. I nie wiem czemu, ale ja kochałem tą grę. Po prostu ja w to tak dużo grałem. No i tak. I to jest po prostu... Wyobraźcie sobie Agario albo Spore. Po prostu jecie elementy, rośniecie i ta. Jak widzicie, jestem coraz większy i mogę teraz konsumować też te liście, czy co tam jest. I goal jest później, żeby po prostu urosnąć. Więc no jak na razie to jest taki bardzo podstawowy level, ale potem, po takich levelach są jeszcze, jeszcze większe levele, jeszcze bardziej szalone levele, fajniejsze, więc ja nie mogę się doczekać. Boom. I mamy. Boom. No i kolejny level. Dobra, tutaj. No to jest historia, że to tam naukowcy stworzyli to. Najpierw byłem na testem, a teraz jestem w jego palcu. Teraz jestem w jego systemie krwionośnym i zaczynam rosnąć dalej. Mogę jeść teraz wirusy. Miam, krew. Jestem wirusem, jak COVID z 2020 roku. I teraz mogę jeść nawet białe krwinki, tak.
<sighs> Zawsze jak nagrywam, zawsze jak nagrywam, zawsze. Nie wiem, co z tym mam. Zawsze jak nagrywam, kicham. Ale tak. Zrobione. Co za twarz? Okej, dobra. Dobra, myślał, że zniszczył się potworek. Dobra, spoko, dobra. To sobie gadają dalej. A my tutaj, o, wydostaliśmy się. I zaczynamy ewoluować dalej. Teraz jesteśmy tacy duzi, że mamy kamyczki. Nom, nom, nom. Dobra. Jo, już mogę duże kamienie. Większość dużych kamieni. Żera liścia. Mogę już tutaj? O, mogę. Tylko muszę uważać, żeby nie wchodzić w takie właśnie robaki czy coś. Zielone. Bo jeszcze nie jestem za dużo na nich, a jak będę zbyt mały, to to znaczy, że oni będą mogli mnie zabić. Ale jak będziemy później... O, teraz możemy na przykład, ale musimy unikać biedronki. Więc jakiś gameplay jest, że musisz coś unikać czasami. Czasami, ale ta. Num, num, num. Ty kurde, to moje robaki. Więc ta zbiegnę dookoła, zbieram aż póki mogę zjeść biedronki. I gdy zjem biedronki, będę mógł jeść liście. Progres tej gry jest zajebisty. Aha, i mam limit czasowy. No nie zauważyłem. Come on! Mogę już liście jeść. Dobra, i jeszcze liścia. Yeah, let's go. Okej, oni sobie jedzą, bla bla bla. Robaczek. Kurde, nie wiem. Oni mają na stole ten piknik, a jakoś tyle jest myszy. Wiem, że w Nowym Jorku na przykład jest cholernie dużo myszy, ale ej, come on. Nie przesadzajcie. Tyle myszy chyba nie ma. Jak będzie tyle myszy na stole piknikowym, to ja chyba polecam wam iść do mieszkania i tam zjeść swój piknik, bo to jest niezdrowe. Nie wiem jak wy, ale mi się wydaje, że jakbym zjadł taką mysz jedną, to ten glut byłby o wiele większy, tak mi się wydaje. Tak masa myszy jest większa niż ten glut. Znaczy może... Po prostu wydaje mi się, że byłbym o wiele większy.
Nareszcie, jest, mamy ser. Trochę zajęło jedzenie myszy, ale tak. I znów jesteśmy mali. Ale... O shit. No teraz to jest full on Agario mode, po prostu. Okej. Kot, spieprzaj. Koty są słodkie, ale nie. Dobra. Teraz możemy wchodź w niego, no. Możemy teraz wżerać większe myszy. A potem będziemy mogli wżerać koty? Koty, przestańcie. Jesteście bardziej fanami psów czy kotów? Ja chyba psów bardziej. Koty mogą być czasami słodkie, czasami mogą być bardzo wkurzające, ale psy wszystkie są słodkie. Czy to małe pieski, czy duże pieski, one są wszystkie słodkie. Ja kocham psy. Koty też w sumie. Ale mam mniej alergii na psy. Ja chyba w ogóle nie mam alergenów na psy. Na psy, na psy, tak. W ogóle ja wam coś powiem. W ogóle, bo ja mam tak jakby alergię. Ja mam alergię na praktycznie wszystko. Na tam pyłki, na sierść, na roztocza, na kurze, na wszystko. Na grzyby i tak dalej. Więc poszedłem do kolegi, co ma takiego dużego owczarka niemieckiego. No, taki duży owczarek i on jest taki słodki i ma taką sierść, miałem wszędzie tą sierść. A ja poszedłem do ich domu i ja kichałem mniej niż w moim własnym domu. I chyba się okazało, znaczy nie jestem pewien, nie jest to potwierdzone, ale wydaje mi się, że ja nie mam alergii w ogóle na sierść psa. Więc tak jakby trochę dziwnie, bo mam alergię niby, a jakoś mniej kicham w moim domu, gdzie nie ma w ogóle psów. Czyścimy ten dom dziennie. Oni mieli zakurzony trochę dom i wszystko, i nie wiem. To jest dziwne. Chodźcie koty, kitty cat. Nie mogę się mylić, ale wydaje mi się, że to nie byłoby worth it za 20 zł. Może byłoby lepsza stabilność, może byłyby lepsze levele, nie wiem, może tam są więcej leveli. Ale wydaje mi się, że w większości byłoby to samo. Może lepsza grafika. Tylko wątpię, żeby dużo pozmieniali, ale tak. I jest. Jepa, opa, Entity Season 199. Staje się dużo. Ej, gdzie są te panele komiksowe? Halo.
I kocham, że po jedzeniu policjantów się stajesz niebieski, ponieważ policjanci w większości są niebiescy. Totalnie nie ma, nie wiem, mięśni, krwi, wszystkiego, skóry, organów. Nie, co, czemu miałbyś być czerwony? Niebieskie ciuchy. Chyba że barwniki powodują, że się zmienia koloru. Tylko wtedy czemu byłby pomarańczowy po zjedzeniu kota? Przestańcie samochody, please. Ja chyba zastąpię ten całe audio gry po prostu jakąś inną piosenką. Bo dosłownie... I guess jemy, dopóki nie będziemy mogli jeść krzaków. Czy możemy jeść krzaki? Jeszcze nie. Okej. Teraz możemy. Let's go. I lager zajebiście. Deciduo. Konfi... coś tam. Konferencja. Stajemy się bardziej potężniejsi, yeah! Le power! Dobra, i jeszcze jeden samochód. Dobrze, i mamy. Completion time 41 sekund. Wydaje mi się, że to było dłużej niż 41 sekund. Chyba tak. Chyba. Na pewno 41 sekund? A, że pozostało może 41 sekund, może o to chodziło. Maybe. What? To mnie tak od razu zabiło? Scam. Dobra, krzaki, mogę jeść. Zaczyna się fun. Jeszcze budynków nie mogę jeść, ale krzaki? Jak najbardziej. Dobra, dajcie mi. Dajcie, dajcie. Więcej. I need more. Mieszkania, let's go! Wpierdol mnie. No i teraz zajebiście leci. Ta gra się laguje. Jak ta gra się skraszuje, to mi kurde skraszuje komputera, będę miał blue screen. Czekam aż... O, mogę. Yeah! Jeppa! Jeppe! Mamma mia! O, jest, dobra. On zje księżyc. Well. Czy mi się skraszowała gra?
O, żyję, żyję. Wow, zostałem wysłany do kosmosu. Będę czyścić im planetę. Kosmos. Zobaczyli, że przypadkowo zjadłem 30 tysięcy ludzi, to mieli takie, ej, dobra, wiesz co? On jest trochę groźny. To może dajmy mu to może. Niech będzie. Wpierdolamy asteroidy. Wpierdoliłem już ziemię, oni nie żyją. Stonks. <laughs> Ta gra się chyba lagowała przez ilość tych asteroidów. A dobra, już jest git. Nom nom nom. Wpierdoliłem im ziemię, teraz już nie istnieją. Kłe? No kurwa. Ej, to już nie jest fajne. Kurde. Ta gra jest fajna, okej? Pamiętałem ją lepiej niż myślałem, ale... Może są minusy, ale słuchaj, no... No. <laughs> Dobra, dajecie. Nom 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 nom. Pyszna asteroidy, nom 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 nom. Czekolada. Nie wiem, jak planeta wpierdala coś, ale okej. Znaczy rozumiem crashować się w coś. Jak taka planeta Subnautica, ale... What? No I tak już ten ostatni level to nieważne. Zjesz z tej i to będzie się tam działo fajnie, wszystko dobra. Dziękuję za oglądanie, jej! Nie będę już robić tego słońca, bo to jest głupie. Anyway, dziękuję za oglądanie, jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie i widzę was w następnym odcinku już coś. Bye.